O, ktoś napisał, no dobra. Witajcie. Czekajcie, zrobię tak. O, już jest białe. No bo mam żółte żarówki. No dobra. Po ostatnim filmie stwierdziłem, że coś trzeba będzie z tym zrobić, tak? Dlatego tak. Hałasuje mi komputer tutaj, nie? On, nie wiem, co się stało, coś z wiatraczkiem się stało na karcie graficznej. Najgorsze jest to, że są podzespoły nowe, nie? No ale dobra, wymyśliłem to tak, że po prostu zmontuję to wszystko, nałożę na mikrofon taki filterek, który sobie ja opracowałem. On jest nawet lepszy niż Popkiller, naprawdę. No i tak, i teraz się szykuję do nagrania pasty. Zaraz ją nagram. Tylko zrobię tak, że dźwięk będzie się nagrywał tu, tu będę miał tekst, a tu w tym miejscu postawię sobie mikrofon, który jest teraz tym tam. No nic, tutaj jak widzicie jest ciemno, no ale ja planuję już i tak remont tego pokoju, znaczy się drobne malowanie, bo ten kolor ciemny to był zły pomysł, bardzo zły nawet, dlatego że wszystkie nagrania po prostu nie wychodzą mi. Tak samo też muszę zrobić, zmienić światło, bo są żółte żarówki i to widać na nagraniach. Aj, sorry. No to dobra. Ja kończę, tu się włącza i za chwilę biorę się za nagranie. Nie wiem, kiedy wrzucę, ale oczekujcie już dobrej pasty polskiej autorki, którą może ktoś znać. Trzymajcie się. Pepsi Twist jest, także za chwilę będzie gruba impra.